Ponieważ nikt szanownego Państwa nie pyta, na co idą hajsy z YouTube'a oraz pieniążki ze wsparć, spieszę z informacją, że zainwestowałem w porządny pHmetr. Szukałem dosyć długo tego pHmetru i wybrałem pHmetr firmy Hanna z taką wspaniałą końcówką. To nie są tanie rzeczy, proszę Państwa, to nie są tanie rzeczy, chociaż na stronie jest napisane, że to jest pHmetr, który jest wyprodukowany specjalnie z myślą o takim małym przetwórstwie, hobbystycznym przetwórstwie, o takim domowym zastosowaniu, bo pHmetry takie bardziej profesjonalne kosztują w granicach 2000 i ponad 2000. Ja zapłaciłem za ten pHmetr 660 zł 51 groszy z wysyłką, kupiony bezpośrednio na stronie firmy Hanna. To jest pHmetr z serii Foodcare i one zasadniczo różnią się tym, że ta sonda, ta część, która jest poniżej tego właściwego pHmetru, tego miernika, ona jest wymienna. To znaczy są różne sondy do różnych zastosowań. Ja kupiłem z taką sondą do mięsa, a w zasadzie nie tylko do mięsa, chociaż tak jest reklamowana na stronie. Ona generalnie nadaje się do tego, żeby mierzyć pH serów, do tego, żeby mierzyć pH płynów, a w sytuacji, kiedy ja robię sery, robię wędliny, robię piwo, robię wino i bardzo często informacja na temat jakie pH i jak się zmienia to pH w czasie jest dla mnie istotna. Jakiś czas temu zainwestowałem 4 dyszki w ten tani chiński pHmetr. On nadaje się do takich zastosowań na pewno dużo lepiej niż te papierki, które wskazują pH zmieniając kolor. Natomiast po 2 latach, no właśnie, sprawdzę jak po 2 latach, mimo tego, że była ta sonda kalibrowana, ten pHmetr był kalibrowany, sprawdzę dzisiaj przy okazji odpalania tego lepszego pHmetru, sprawdzę, czy jeszcze w ogóle do czegoś się nadaje. Ja na dobrą sprawę sprawdzałem tylko pH brzeczki, pH zacieru tym pH-metrem i ostatnio próbowałem sprawdzać pH dundru, którego <laughs> używałem do zacierania tej pszenicy, która w zasadzie jeszcze się film na kanale nie pojawił, ale pojawi się niebawem. No i właśnie sprawdzając to pH stwierdziłem, że chyba coś tu już jest nie halo z tym pH-metrem. Sonda w tym pH-metrze jest zrobiona z polichlorku winylidenu PVDF i jest to tworzywo spożywcze, które jest odporne na większość chemikaliów i rozpuszczalników, w tym na podchloryn sodu. Ma wysoką odporność na ścieranie, wytrzymałość mechaniczną i odporność na promieniowanie ultrafioletowe. PVDF jest również odporny na wzrost grzybów. Znalazłem Dwa takie tanie, powiedzmy tanie pH-metry do zastosowań domowych. O, lepiej to brzmi. Do zastosowań domowych pH-metry z taką sondą. No i jeden z nich wybrałem. Plusem tej sondy jest to, że wystarczy ją po prostu wetknąć w mięso, w ser i nie trzeba robić roztworu z tego mięsa i jest po prostu łatwa później do oczyszczenia, bo w takich pH-metrach uniwersalnych ta sonda jest po prostu schowana wewnątrz takiej osłonki. Tutaj jest jeszcze część termometru, który mierzy temperaturę. No i tutaj ciężko byłoby to wetknąć w mięso, a później wyczyścić dokładnie. Przygotowanie. Elektroda dostarczana jest na sucho. Przed pomiarem należy zdjąć nasadkę elektrody i namoczyć końcówkę około 4 cm elektrody w buforze kalibracyjnym. Włącz miernik przyciskiem on i off. Włączyłem. O, ciekawe pH. Tak się zachowuje. Padam, padam. Zdejmij nasadkę elektrody i zanurz elektrodę na wysokości 4 cm. To tutaj tą część w próbie. I mam saszetkę. Nigdy nie zanurzaj elektrody powyżej podanego maksimum. Złącze elektrody z miernikiem powinno być suche i czyste. No to dajmy mu kilka minut. Z 5. Dobra. Naciśnij i przytrzymaj przycisk on off. 701. Cyk. Trzeba tak zrobić i dopiero później jak zacznie migać, czyli tak, jeszcze raz. Naciskam. Kal 701. I jak się pojawi, zacznie migać pH 4, to wtedy mam nacisnąć przycisk dopiero. Bo teraz miga znowu wskaźnik stabilności, tak? 4 i jest dopiero storage. No, to mamy skalibrowany. Zdaje się, że poprawnie. Płyn do przechowywania to nie ten. To ten. I mam w tym to przechowywać? Dobra, to teraz sprawdźmy, jak się zachowuje po 2 latach ten mega ATC pH-metr. Bufor 7,101 i pokazuje 8,7. Chyba że powinienem też go zostawić dłużej teraz w tym płynie, bo był oczywiście źle przechowywana była elektroda w tym pH-metrze. No ale uzasadnione były moje obawy i moje lęki, dlaczego to pH jest takie dziwne. Jak sprawdzałem pH zacieru i jak sprawdzałem pH dundru. Wydawało mi się, że jest za wysokie. Pszenica plus słód, pH 7,4. Tak mi pokazywał ten pH-metr. Ten żółty. A ile było rzeczywiście? Trochę dziwne to jest. Powinno być zakręcane chyba. Cyk. Dunder wygląda tak. Proszę bardzo. 4,31. 4,29, 28. Takie było pH, niskie pH dundru. Właśnie o to chodziło w jego wykorzystaniu, żeby to pH było niskie i żeby bardzo fajnie się pszenica zacierała i jęczmień. No a jak mi pokazało, że jest ponad 7, to w zasadzie pH wody kranowej. No i co jest? Powinno pokazywać 7,0. No i udało się. Przez chwilę jest. I co nam pokaże w dundrze teraz? No takie płynne roztwory jest dosyć prosto sprawdzić ewentualnie. No jest gitara, tylko teraz przed każdym pomiarem okazuje się, no może nie przed każdym pomiarem, ale dosyć często trzeba było go kalibrować. No ale działa. Okazuje się, że działa po kalibracji. No samej sondy oczywiście nie wycieram, tylko obudowę. No raczej słabo. I tutaj z pomocą przychodzi nam, tadam, a jeszcze jakby było, jakbym robił jakieś salami na przykład. Proszę bardzo. Już pH mięska zostało sprawdzone. Tutaj się robi ocet z piwa zresztą ciemnego i jeszcze z amerykańskimi chmielami. Taki dziwny ocet. Sprawdźmy zatem, jakie ma pH w czasie pracy. No, proszę bardzo. Bardzo ładne, niziutkie. Znaczy już jest mocno kwaśny. Ocet spirytusowy.
Ma pH 2,79, 2,62, 2,53, 2,55. No, dokładność jego jest mocno słabsza, no ale działa. 2,42 pokazywał tamten pH-metr. A już wiem, co jeszcze miałem sprawdzić. Tutaj mam takie sosiki, które są robione na bazie ostrych papryczek, chili. Co ja tutaj jeszcze mam? Czosnek i cytrynę. I płatki chili jeszcze oprócz tego. A tutaj jest sosik z cebulą, z pigwowcem i z płatkami chili, czyli też ostry sos. I on jest z 30 listopada 2020 roku. Jeszcze mam taki sosik, który jest z czosnkiem, powidła węgierek i woda z kiszonej kapusty. I solanka 3%. Też nie wiem, czy to już zdążyło skwaśnieć, czy już zdążyło się zrobić. To już wszystko do blendowania w zasadzie przeznaczone jest. Ale jakie ma pH? I tu też nie bym nie powiedział, że to są śliwki, ale jakieś owoce. Uruchamiamy pH-metr. Ojeju, 3,5, 3,43. To prawie jak ocet. Ten, który się tutaj robi. 3,38. No to myślę, że raczej już jest stabilne i do sosu się nadaje. Znaczy na sos się nadaje. 3,62, 3,61. To też już mocno kwaśne. I tu jest 3,50, 3,52. No, czyli tak. Ten pH-metr chyba rzeczywiście spełni pokładane w nim nadzieje. Nie mam co prawda sera, żeby sprawdzić pH sera w czasie roboty. Ach, teraz płyn do przechowywania. No bo tak, sprawdziłem na mięsku, co prawda nie na mięsie mielonym, ale na mięsie takim w dużym kawałku jeszcze. No i bardzo łatwo się mierzy to pH. Myślę, że równie dobrze, równie łatwo będzie się mierzyć pH w trakcie zakwaszania bakteriami. Jak będę robił sobie salami jakieś albo inne dojrzewające mięska. Świetnie będzie się mierzyło pH, czy zmiany pH w takich sosiwkach z chili.
I co tu jeszcze? No i pH zacieru oczywiście, i pH wina <laughs> oczywiście, czy się zmienia, no i czy jest już właściwe. Także jak na razie uważam ten zakup za bardzo udany. Myślę, że posłuży mi ten pHmetr dłużej niż ten budżetowy chiński pHmetr, chociaż na dobrą sprawę tak do szybkiego mierzenia to tamten też do czegoś się nadaje, no ale trzeba by go często kalibrować. Ten też po 4 miesiącach wymagał już ponownej kalibracji, chociaż nie aż tak dużej jak ten żółty. W każdym bądź razie w domu pachnącym żywicą zagościła nowa zabawka. Pozdrawiam szanownych Państwa. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.